Z nowym rokiem, nowym krokiem, tak można byłoby powiedzieć, jeśli chodzi tutaj o profesjonalną ligę MMA. Oto trzecia największa telewizja komercyjna w Polsce, która dociera do ponad 35 milionów Polaków, która ma stale rosnącą oglądalność, prezentuje świetną rozrywkę. Postanowiła urozmaicić jeszcze te wszystkie atrakcje o jedną dodatkową. Oto najbliższa gala profesjonalnej ligi MMA, gala z numerem 72, będzie prezentowana właśnie na antenie TV Puls. Bardzo miło mi powitać naszych gości. Witamy bardzo serdecznie prezesa TV Puls, pana Dariusza Dąbskiego. Paweł Nastula w Nastula Club. Tutaj jesteśmy oczywiście program gościnnych tego klubu. Nasz jeden z najlepszych zawodników MMA, mistrz olimpijski w judo, osoba, bez której to MMA nie istniałoby w takim zakresie na pewno. I Mirosław Okniński, bez którego nie byłoby profesjonalnej ligi MMA. Jak to ładnie się mówi, prekursor tej dyscypliny sportu w naszym kraju, który ponad 70 gal zorganizował dla niego. Ta gala też będzie oczywiście szczególna, no bo w TV Puls będzie zaprezentowana. Tego całego wydarzenia nie byłoby, rzecz jasna, bez głównych bohaterów, bez tych, którzy do klatki właśnie 4 marca w Łomiankach wejdą. Mistrz olimpijski w podnoszeniu ciężarów. Bohater walki wieczoru, dla niego będzie to debiut w MMA. Szymon Kołecki! Paweł Trybson Trybała, on już swój debiut w MMA zaliczył, ale teraz wyjdzie, żeby odnieść kolejne zwycięstwo dla swoich córek. Paweł Trybson Trybała. Mistrz profesjonalnej ligi MMA w kategorii średniej będzie w Łomiankach bronił swojego pasa Marcin Naruszczka. Pan, którego teraz zobaczymy, był mistrzem profesjonalnej ligi MMA, stracił pas, ale zrobi wszystko, żeby go odzyskać. Złoty chłopiec polskiego MMA, Marian Ziółkowski. Jeden z najbardziej utalentowanych zawodników polskich mieszanych sztuk walki, Mateusz Juhas Piskorz! Ciosu, jego siły, jego mocy możemy pozazdrościć większość zawodników walczących w MMA. Karol Linowski! Karol Linowski, zapraszamy.
Jak już wspomniałem, spotykamy się dzisiaj właśnie z powodu tego, że ci panowie będą walczyli na gali PLMMA w Łomiankach, która to gala będzie pokazywana w TV Puls. Ja może poprosiłbym w takim razie pana prezesa Dariusza Dąbskiego dwa słowa komentarza do tego wydarzenia, którego 4 marca będziemy świadkami.
Więc my jesteśmy bardzo zadowoleni i tutaj znamy się z Pawłem już jakiś czas, z Mirkiem niedawno się poznaliśmy, także uważam, że tak fajna federacja, tacy zawodnicy wspaniali, ja troszkę się na tym znam, także naprawdę zasługują na to, żeby obejrzała ich szeroka widownia. Puls dociera do 25 milionów ludzi, ja mówię, którzy nas oglądają, także nie jest to walka kodowana, będzie to za darmo, także to mamy szansę się pokazać wszystkim zainteresowanym. Zrobimy bardzo dużą promocję na anteny, poza anteną również, także naprawdę ja liczę na to, że ta współpraca będzie kwitła. Będzie kwitła i będzie nam wszystkim przynosić fajne owoce, a widzom dużo, dużo dobrych emocji.
Dziękujemy bardzo. Też wszyscy oczywiście liczymy, że ta współpraca przyniesie jak największe korzyści. Paweł, ty przypuszczam też liczysz na to, że to będzie współpraca, która ewentualnie będzie taki właśnie dobry humor ci mogła dostarczyć.
Tak, witam serdecznie przede wszystkim wszystkich. No cóż, no, telewizja TV Puls, co jest najważniejsze, właśnie jest za darmo na otwartym kanale, więc no, miejmy nadzieję, że profesjonalna liga MMA no, będzie dostępna i oglądana we wszystkich polskich domach, co jest dla nas dosyć istotne i ważne, ponieważ jesteśmy w stanie promować naszą galę, jak i również naszych zawodników. Także mam nadzieję, że współpraca będzie super i będziemy się cały czas rozwijać.
Jak do ciebie nie mogę nie zapytać o to, czy też na ten rozwój liczysz w końcu ponad 70 gal, no i wreszcie taka gala, która chyba gdzieś tam przez ciebie też była wyczekiwana.
<clears throat> Zacząłem w 2002 roku pierwszą galą w Polsce MMA w klatce. Teraz mamy 2016, 17. Dziękuję telewizji Puls. Jest to dla nas wielki skok, będzie moc. Telewizja Puls i PLMMA. Do przodu razem.
Puenty nie trzeba. Ja przedstawiłem bohaterów tego najbliższego wydarzenia, przedstawiłem osoby, które no, będą tutaj też bardzo ważnymi postaciami podczas tej najbliższej gali, ale pozwolę sobie jeszcze tutaj zaprosić do nas jedną osobę. Jej w Łomiankach oglądać nie będziemy. No ale z drugiej strony postać niezwykle kontrowersyjna, budząca skrajne emocje, nikogo nie pozostawiająca bez skrzywienia twarzy albo bez uśmiechu, ale tak czy inaczej postać, która również będzie stanowiła o kolejnych dużych wydarzeniach profesjonalnej ligi MMA. Marcin Najman.
Zanim jeszcze przejdziemy do pytań, bo bardzo bym prosił teraz już Państwa ewentualnie o wypytywanie o wszystko naszych zawodników, naszych gości. Powiem tylko, że po oficjalnej konferencji prasowej będzie jeszcze trening medialny, tak przypomnę jedynie, i będzie potem można po tym treningu medialnym jeszcze z zawodnikami, z bohaterami, ze wszystkimi naszymi gośćmi chwilę sobie porozmawiać. Proszę bardzo, czy są jakieś pytania, czy mamy jakieś ewentualnie wątpliwości? Teraz jest ten czas. Poprosimy tutaj Wojtek, MMA News, Wojciech Mrozowski, bardzo prosimy. Proszę, proszę.
Dobrze, ja mam pytanie do kogokolwiek, kto tak naprawdę może odpowiedzieć na to pytanie, czy transmisje będą wyłącznie live gal, czy będą też retransmisje?
Oczywiście planujemy transmisję live, ale będą również te transmisje. Pracujemy w tej chwili nad tym, żeby jak najlepiej ułożyć tą galę w ramówce. Także live jest absolutnie dla nas priorytetem, ale będzie również transmisja, będą powtórki, będą skróty również, także dołożymy wszelkich starań, żeby jak największy zasięg tej gali.
Dobrze, to do Mirosława Oknińskiego w takim razie, jako że profesjonalna liga jest znana z tego, że zrobiła już 70 ponad gal, więc to tempo było zawsze wysokie. Teraz widzę nową strategię, czyli większe gale, trochę mniej, ale jeżeli strategie mają to do siebie, że potrafią się zmienić, więc jeżeli będzie więcej gal, czy one również będą wszystkie właśnie transmitowane live? Znaczy, jakby, czy będzie taka nadzieja na to, że one będą wszystkie live?
Ja myślę tak, że skupiamy się w tej chwili na tej gali i ona będzie na pewno live. A dalej to myślę, że będziemy się rozwijać, a wiadomo, że telewizja Puls i PLMMA chcą jak najlepiej dla rozwoju tej dyscypliny, dla rozwoju MMA, więc myślę, że będzie MMA bardzo dużo na antenie Puls.
Dobra, ja dziękuję.
Prosimy bardzo o kolejne pytania.
Dzień dobry, Wojciech Horenda, Polska Agencja Prasowa. Ja chciałem zapytać Szymona. Chciałem zapytać o twoje motywacje. W końcu robiłeś w życiu coś zupełnie innego, całkowita, no diametralna zmiana. Powiedz, jak ty w ogóle, jakie są twoje nadzieje z tym związane i co cię motywowało, abyś się tym zajął? Przepraszam, że się zwracam per ty, ale znamy się bardzo wiele lat.
Wielu lat. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Ja taki plan już miałem 10 lat temu, natomiast moje perypetie i życiowe, i zdrowotne nie pozwoliły mi tego realizować. W ubiegłym roku skończyłem 35 lat i stwierdziłem, że to jest ostatni moment, żeby spróbować. Generalnie mój plan jest rozłożony na 3,5 roku. Chciałbym w tym czasie spróbować 8 do 10 walk w mieszanych sztukach walki. Mam nadzieję nikogo swoimi walkami nie rozczarować i będzie to spełnienie takich moich oczekiwań sprzed lat. Po prostu w tym sporcie chciałem również spróbować.
To może ja pozwolę sobie w takim razie, Szymon, jeśli mógłbyś jeszcze mikrofon Pawłowi w takim razie przekazać. O, poprosimy bardzo. Twoja motywacja zupełnie inna jest, choć nie da się tego ukryć, że gdzieś tam w przypadku twojej osoby to też są takie emocje nie zawsze do końca pozytywne, jeśli chodzi o udział w MMA. Jak się ty, Paweł, do tego teraz odnosisz? Jak ty oceniasz ten cały okres, który już w MMA jesteś?
No co, witam serdecznie wszystkich na początek. No oczywiście tak, moją motywacją przede wszystkim są dwie moje cudowne córeczki. Eliza również, mam w domu same księżniczki, także muszę dla nich walczyć, muszę być bohaterem. Obiecałem swoim córeczkom, że tatuś zajdzie wysoko, że będzie wielkim sportowcem. No jak tatuś dał słowo, to musi go dotrzymać, tak? Chciałbym, żeby niebawem moje córeczki chwaliły się. A widzicie tego super sportowca, co wygrywa ciągle te wszystkie walki w telewizji Puls? To jest właśnie mój tata, nie? No i właśnie tego oczekuję.
Takiego taty tylko pozazdrościć, rzeczywiście. Marcin, ty będziesz bronił swojego mistrzowskiego pasa, tak nie lubisz za bardzo składać deklaracji, że komuś tam urwiesz głowę, że będziesz go gdzieś mocno bił, ale trzeba przyznać, że walka z tobą do przyjemności na pewno nie należy. Jaki plan na to? Co przygotowałeś oczywiście poza tym, że świat chce z tobą grać w pokera, to wiemy.
<laughs> Dokładnie. Co przygotowałem na walkę? Na pewno będzie dobra walka. Widowiskowa. Zrobimy wszystko, żeby było wesoło, żeby można było sobie popatrzeć w telewizji Puls na tą walkę i żeby tutaj ci kibice, których dostarcza nam prezes, byli zadowoleni z tego show.
Fantastycznie, ale na wejście rozumiem, tak jak wspomnieliśmy, będzie z tobą świat grał w pokera, tak? To już jest niezmienne.
Dokładnie. Nic się nie zmienia.
Zenek Martyniuk, oczywiście, będzie razem z Marcinem Naruszczką do klatki wchodził. Marian Ziółkowski. Ja nie wiem, nie chcę wracać, bo to takie rzeczy są nieprzyjemne. Zawsze się mówi, że Marian ma tak ogromny talent, gdyby on się jeszcze przekładał na tą chęć do przychodzenia na treningi, to mielibyśmy komplet po prostu kapitalny. Coraz lepsza chęć jest, dobrze w takim razie. Marian, rzeczywiście.
Teraz już przychodzi, jest codziennie.
Ale pilnujecie go, rozumiem.
Sam się pilnuje.
Bardzo dobrze. Pilnujesz się, Marian?
Oczywiście piluję się.
Pilnujesz się. Jak przed tą walką, jak ty oceniasz ten teraz najbliższy swój czas? Jak wspomniałem już wcześniej, zapowiadając twoje wejście, ty będziesz próbował odzyskać coś, co już twoje było.
No tak, ten pas jest mój i prędzej czy później go zdobędę. Ostatnio mi się nie udało, ale no to jest kwestia czasu. Ten pas należy do mnie i teraz będę walczył z Bośniakiem. No i na pewno go pokonam. Myślę, że walka będzie bardzo interesująca i będzie się podoba ludziom, którzy będą oglądali.
My już oglądaliśmy w twoim wykonaniu różnorakie zakończenia. Było efektowne kolano, były poddania. Co tym razem ewentualnie? Czego teraz możemy się spodziewać? Co szykujesz na ten swój najbliższy występ?
No, z trenerem przygotowujemy się na mocną walkę, przede wszystkim agresywną. No i bardzo chciałbym w stójce skończyć swojego rywala. Chciałbym, żeby ta walka była jak najbardziej emocjonująca.
Mateusz.
Podobno jesteś jednym, witam cię serdecznie, podobno jesteś jednym z najbardziej utalentowanych zawodników polskiego MMA. Wszyscy czekamy na tą twoją walkę. Jak ty sam podchodzisz do tego pojedynku i czy to rzeczywiście jest taka historia, taka sytuacja, że Mateusz Piskorz nam tutaj eksploduje z tym swoim talentem w najbliższym czasie?
No, myślę, że wszystko przebiega bardzo dobrze, że rozwijam się cały czas z trenerem Mirkiem, dzięki Pawłowi mam tu super warunki, no i co, no ja preferuję walkę w stójce, więc będzie bombardowanie w stójce i no co, no wygram.
Ja pamiętam taką twoją jedną walkę, w której to było po dłuższej przerwie, kiedy nie walczyłeś. Tak miałeś ogromnie zmotywowane, tak miałeś ogromną ochotę, że w którymś momencie nawet chyba gdzieś tam gong przegapiłeś. Jest w tobie taka ogromna energia, chęć do tego, żeby gdzieś tam pokazać się w klatce. Rozumiem, że i teraz też możemy tego tornada w twoim wykonaniu się spodziewać.
No jest energia, ale to co, no, zapraszam na walkę, zobaczycie, no będzie naprawdę konkretnie, no.
Zapraszamy na walkę również do TV Puls, oczywiście, Mateusza Piskorza. Karol Linowski. Są tacy, którzy twierdzą, że z tobą nie warto sparować, nie warto przygotowywać się do walk, bo to się jest się bardziej pobijanym niż ewentualnie potem po samym pojedynku w klatce. U ciebie ta też chęć do walki w stójce, do zadawania ciosów jest ogromna.
Jak idę na trening, to staram się włożyć to 100%, a wiadomo, że nie jest lekko w tym sporcie.
Nie jest lekko w tym sporcie, zresztą twoja też osoba to jest osoba, która łączy ze sobą ten sport z dość poważnymi innymi zajęciami. Ty jesteś inżynierem.
Tak, jestem inżynierem, ale tutaj skupmy się może na sporcie, a nie na pracy zawodowej.
Biorąc pod uwagę twoje możliwości, nie będę rozmawiał rzeczywiście o pracy zawodowej, skoro nie chcesz. W każdym razie, wracając do tego sportu, do tego, co cię czeka teraz, jaki to będzie pojedynek w twoim wykonaniu? Jak myślisz, jak to będzie wyglądało?
Przez ostatni czas starałem się rozwijać również w innych płaszczyznach. Obecnie jestem znany z używania głównie rąk. Tutaj mamy możliwości, żeby poprawiać różne dyscypliny, także dużo pracuję też nad parterem, nad zapasami, więc spróbuję pokazać w tej walce nie tylko to, co zawsze, aczkolwiek jednak te pięści najbardziej lubią oglądać widzowie.
Pięści. Pięści to jest coś, co jest atutem przede wszystkim Marcina Najmana, bo tak naprawdę właśnie pięściarstwo to jest ta dyscyplina, od której gdzieś tam zaczęła się ta przygoda ze sportami walki. Był pięściarstwo. Teraz ostatnio K1, zdobyłeś tytuł mistrza Europy organizacji WKO i znowu powrót do MMA, można tak w tym momencie powiedzieć. Gdzieś tam ta historia znów koło zatacza.
To prawda, witam Państwa bardzo serdecznie, przepraszam za małe spóźnienie, jadę do Was prosto z Częstochowy, ale w związku z tym, że tak długo jechałem, to może też troszkę dłużej do Was tutaj pogadam, bo mam kilka kwestii do powiedzenia. Przede wszystkim bardzo się cieszę z zaproszenia Mirka Oknińskiego do do tego projektu, ponieważ uważam, że przez lata Mirek Okniński, jego organizacja PLMMA miała bardzo robione pod górkę przez wielu ludzi. Bardzo wielu ludzi im dokuczało, przeszkadzało. A prawda jest taka, że Mirek to absolutny pasjonat. To jest absolutny pasjonat, który nie robi tego dla pieniędzy, tylko robi to dla idei. Ja zawsze bardzo lubiłem pasjonatów i zawsze się z nimi przyjaźniłem, bo takim samym pasjonatem był zawsze Jerzy Kulej, jest Andrzej Gołota i właśnie Mirek Okniński. Także bardzo się cieszę z tego, że do tego projektu mnie zaprosił. Ja mam ostatnio dobrą passę. 4 swoje ostatnie pojedynki wygrałem, w tym tą ostatnią walkę o Mistrzostwo Europy i mam nadzieję, że przygotuję się do tych pojedynków na PLMMA jak najlepiej. Natomiast też jestem bardzo zadowolony z tego, że Mirek uzyskał takie wsparcie również u Pawła Nastuli. Myślę, że legenda MMA i legenda judo, jaką jest niewątpliwie Paweł, bardzo tutaj wzmocniła również Mirka i panowie robicie świetną robotę i ta dzisiejsza konferencja jest potwierdzeniem tego, że macie wszystko, aby osiągać wielkie sukcesy na polskiej scenie MMA, tym bardziej, że to Mirek jest człowiekiem, który zorganizował pierwszą galę MMA w Polsce. To Mirek jest człowiekiem, który pierwszy raz pokazał MMA w naszym kraju i takich ludzi trzeba bezwzględnie szanować. Bardzo się cieszę również z tego, że tak poważny partner, jakim jest Telewizja Puls, dołączyła do PLMMA. Ja myślę, że pomożecie sobie nawzajem tutaj panowie, ponieważ wy macie niesamowitą platformę, tutaj mówię do pana dyrektora, macie niesamowitą platformę, jesteście w każdym domu i zawsze tych sportów walki brakowało. PLMMA to jest ogromne doświadczenie i jedyne, czego brakowało, to właśnie takiego wsparcia i myślę, że no, dołączając do tego tak znakomitych zawodników, jacy tutaj obok mnie siedzą, może wyłączając tych dwóch ananasków tutaj na końcu, oczywiście nie mówię o panach w marynarkach, to są naprawdę znakomici zawodnicy i myślę, że to również będzie znaczące w tych transmisjach. Ja tutaj do pana dyrektora pozwolę jeszcze taką sobie... Prezesa, bardzo przepraszam. Panie prezesie, bardzo przepraszam. Panie, ale słuszna uwaga, nie, słuszna uwaga. Panie prezesie. Pozwolę sobie na taką małą również dygresję, jeśli chodzi o ten mój sport, czyli źródłowy, czyli boks. Ja mam nadzieję, że na waszej antenie również znajdzie się miejsce dla boksu zawodowego. Ja niebawem organizuję taką galę, gdzie gościem honorowym będzie Andrzej Gołota, gdzie w walce o Mistrzostwo Świata będzie walczył moim zdaniem najlepszy obecnie zawodnik na świecie w K1 Tomasz Możny, więc mam nadzieję, że i dla boksu znajdzie się troszkę miejsca na waszej antenie, bo tak jak powiedziałem, jesteście realną konkurencją dla Polsatu. Jesteście dostępni w każdym domu i bardzo bym chciał, żeby ten projekt wam wyszedł i bardzo trzymam za was kciuki i sam postaram się taką cegiełkę do tego dołożyć. Natomiast, proszę Państwa, już nie zanudzając was, ale korzystając z okazji muszę jednak, miałem nawet początkowo w tej kwestii się w ogóle nie odzywać, ale stwierdziłem, no ale dlaczego mam się nie odzywać, jeżeli ktoś cały czas się odzywa, a ja się nie odzywam. Bo na przykład nie wiem, czy wy kiedykolwiek słyszeliście, żebym ja cokolwiek, w jakikolwiek sposób się wypowiadał, czy komentował na przykład Trybsona, czy Szymona Kołeckiego. No nigdy w życiu, jakbyście gdzieś zajrzeli, nie usłyszelibyście żadnej wypowiedzi na ich temat z mojej strony. A ja tu co jakiś czas, widzicie, docierają do mnie jakieś przekazy i Szymon Kołecki, ja bardzo, naprawdę bardzo szanuję Cię jako sportowca. Doceniam Twoje osiągnięcia, bo bycie mistrzem olimpijskim i wicemistrzem olimpijskim to jest naprawdę wielka sprawa. I pod tym względem mój największy szacunek. Natomiast wypowiadałeś się już kilkakrotnie na mój temat w kontekście walk, a w życiu sam żadnej walki nie stoczyłeś. Więc ja proponowałbym Ci taką powściągliwość w takim komentowaniu, bo myślę, że dużo, dużo więcej będziesz na ten temat wiedział, gdy stoczysz sam pojedynek pierwszy. Ta siła, którą niewątpliwie masz, jesteś bardzo silnym facetem, jest bardzo również przydatna w sporcie. Natomiast po tych filmikach, które ja gdzieś tam widziałem z tych treningów, no to widzę, że na razie ta siła jakoś no niespecjalnie ma takie przełożenie na to, co robisz i jakby nie umniejszając twoim naprawdę wielkim sukcesom, na dzisiaj twoja siła w MMA najbardziej by się mogła przydać tutaj Mirkowi do rozkładania klatki, bo byś mógł po dwa przęsła nosić i byście dwa razy szybciej klatkę rozłożyli. To na dzisiaj takie znaczenie ma w sportach walki na dzisiaj twoja siła. Natomiast co do Trybsona, to zrobiliśmy tam jakiś żart przed galą PLMMA na Torwarze. Oczywiście to był tylko i wyłącznie żart. Nigdy w życiu nie było planów takiej walki i mówiąc szczerze, ja nie chciałbym nigdy takiej walki. Zarówno walka z Trybsonem czy z Szymonem Kołeckim byłaby dla mnie krokiem wstecz. Ja w ogóle takich walk nie chcę. Natomiast ostatnio gdzieś właśnie tutaj na portalu MMAnia redaktora Jacka Adamczyka też usłyszałem takie buńczuczne zapowiedzi, jak to Trybson może mnie tam znokautować. To w ogóle no, historie przeróżne. Ja teraz się chciałem zapytać ciebie, Trybson, czy ty czasem na ostatnich sparingach jakiegoś mocnego ciosu nie dostałeś w głowę?
Słuchaj, halo, halo. Marcinek, słuchaj, jak jesteś taki ananasek mocny, to cię zapraszam, no zmierzmy się, nie ma sprawy, mogę nawet dzisiaj, możemy skoczyć do klatki, nie musi nikt na to patrzeć, możemy się zmierzyć, udowodnimy sobie, kto jest większym ananaskiem, co? Co ty na to?
No to chodź.
No to chodź.
No to chodź.
Poczekaj, Marcin. Dajcie, chodź.
Ale ja nie żartuję. No chodź.
Padły słowa.
Siadaj, siadaj. Trybson. Nie, ja...
Prawda jest taka, słuchajcie, to nie są żarty. Prawda jest taka, że na dzisiaj z twoimi umiejętnościami miałbyś problemy, żeby ubić muchę w kiblu, a co dopiero brać się za jakieś, wiesz, wyzwania sportowe. I nie chcę z tobą walczyć. Ale jeżeli dojdzie do takiej walki, kiedyś, to skończysz tak jak dwóch moich ostatnich rywali. Będą cię budzić. Tak jak dwóch moich ostatnich rywali. Będą cię budzić. To już dzisiaj ci obiecuję.
Marcin, czy można coś dodać? Bo ja oczywiście staram się powściągliwie i nigdy nie chciałem urazić ciebie w moich komentarzach, natomiast tak jak telewizja Puls otwiera się na sport, to może też się na jakieś komediowe tematy otworzy, bo naprawdę w żartach jesteś bardzo dobry.
Jeszcze chciałem dodać, słuchaj, że jak jesteś taki mocny, jesteś chłopcem do bicia, znany jesteś z tego, że wszyscy cię biją, ale nie wiem, masz jakąś inną wartość i myślisz, że no to chodź, <laughs> no to zdejmij koszulę, zdejmij koszulę. No usiądź na dupie, bo i tak usiądziesz, jak dojdzie do walki, to szybciej usiądziesz niż teraz na dupie, rozumiesz? Będziesz leżał i kwiczał. Tak będzie. Do zobaczenia. Chłopie, będziesz leżał i kwiczał i mnie przepraszał na kolanach, rozumiesz?
Panowie, ja myślę, że to jeśli do tej walki dojdzie, będziemy mogli się ewentualnie o tym rzeczywiście przekonać, jak ona się potoczy. Myślę, że jeśli chodzi o naszą <laughs> konferencję prasową, jeśli jeszcze nie ma żadnych pytań, jeśli panowie i panie tutaj zgromadzone, oczywiście przepraszam, że w tej kolejności nie mają żadnych pytań, to pozwolimy sobie teraz na chwileczkę drobną przerwy, pozwolimy sobie na przygotowanie do treningu medialnego, bo myślę, że chyba teraz już nadszedł na to czas, tak przypuszczam. I oczywiście po tym treningu medialnym zapraszamy do rozmowy z bohaterami tej gali, która 4 marca, przypominamy, będzie w Łomiankach, będzie ją można oglądać na antenie TV Puls. Zapraszamy już teraz na to wydarzenie. Dziękujemy, trening medialny przed nami.